Cześć widzowie, witam na moim kanale i zapraszam na kolejny odcinek z serii challenge'u, czyli ilość pompek wykonywanych przez 30 dni, czy będzie progres, czy nie będzie progresu. Ostatnio zrobiłem sobie aż 70 pompek, 70 powtórzeń, czyli naprawdę bardzo dobry wynik. Ciekaw jestem, czy teraz ta tendencja się utrzyma, czy dzisiaj w kolejnym odcinku zrobimy więcej, a może mniej. Jeśli chcecie się przekonać, zapraszam do oglądania. Tak widzowie, mamy to 71 powtórzeń, ale powiem wam, że było mega ciężko. Naprawdę dzisiaj mega ciężko. No ale mamy to mi te jedno powtórzenie mimo wszystko więcej. Widzowie, czyli cały czas mamy progres. A widzowie, chciałem się jeszcze odnieść, bo parę osób w komentarzu pisało, nie robisz tego poprawnie, nie robisz coś tego źle, tego tamto, tamto. Ja tyle razy mówię i na każdym materiale, nie robię tego technicznie. Wiem, że mogę to robić źle, robię po prostu na ilość powtórzeń, nie technicznie, nieważne jak. Jeżeli myślicie, że tylko w ten sposób też jest łatwo zrobić, to się grubo mylicie. Też trzeba bardzo szybko robić, może nie szybko, ale ja mam taką technikę, że robię szybciej. Ale też wcale to nie jest łatwe, żeby chociaż robić te 70, czy nawet do 100 dojść, dla mnie to i tak jest duży progres. Jakbym robił oczywiście bardzo dobrze technicznie, czysto technicznie, na pewno bym zrobił mniej, ale ja cały czas powtarzam. Robię pod po prostu ilość, nie pod jakość, nie pod technikę. I pamiętajcie, miejcie to widzowie na uwagę, słuchajcie materiałów od początku do końca, one nie są długie, ten challenge. 3-4 minuty, myślę, że nie każdego nie zbawi, także proszę wysłuchać, a dopiero komentować. Także to by było na tyle, jedno powtórzenie mniej, zobaczymy więcej. A może później, jak już dojdziemy przez te 30 dni, zrobię następny challenge właśnie pod technikę. Wtedy możemy tak zrobić. Na razie cały czas powtarzam, nie robię tego pod technikę. Wiem, że technicznie nie robię tego źle i te pompki nie są wykonywane perfekcyjnie. Także miejcie to na uwadze, że to nie jest pod technikę robione. Dzięki za uwagę. 71 jest kolejny progres. Na razie, cześć.